Cześć, dzisiaj jedziemy na Górę Świętej Anny. Dzisiaj trasą zaproponowaną przez Przemka Supernaka, e, którą można znaleźć na stronie Centrum Rowerowego. E, ja już na Górze Świętej Anny byłem kilka razy, ale tą trasą jeszcze nie jechałem, więc zobaczymy, e, jak to pójdzie. E, wyjazd troszkę wcześniej, dzisiaj o siódmej już wyjazd, bo ma być bardzo gorąco. Zobaczymy, jak to pójdzie. Hej! Na trasie jest gdzie usiąść, odpocząć. Są różnego rodzaju atrakcje turystyczne. Tutaj sześćdziesiąt lat koła łowieckiego, pomnik wybitnego niemieckiego leśnika. Tutaj pomnik pamięci losów robotników przymusowych i ofiar N K W D z gminy Tarnów. My lecimy dalej, bo przed nami jeszcze kawał trasy. A jedziemy trasą, która przebiega przez Szlak Świętego Jakuba. Jedziemy dalej w kierunku Kamienia Śląskiego. Trasa jest dobrze oznaczona, jedziemy szlakiem niebieskim.
Po drodze na Górę Świętej Anny nie sposób nie zajechać w Kamieniu Śląskim na teren sanktuarium Świętego Jacka. Naprawdę pięknie wyremontowany obiekt. Piękny barokowy obiekt. Tutaj widać, jak wyglądał przed remontem, po zniszczeniach, a tutaj już wyremontowany pięknie. Do środka nie wchodzę, bo jest niedziela, jestem w takim outficie mało sakralnym, że się tak wyrażę, ale naprawdę warto zobaczyć też kaplicę wewnątrz, bo jeżeli ktoś lubi takie klimaty, no to na pewno się zachwyci. A tutaj jak ktoś lubi, może sobie pograć w golfa, też w Kamieniu Śląskim. Jeżeli mamy jakichś golfistów, to zapraszam. I kolejne miejsce pamięci na trasie. Tutaj poległ kadet kapral hrabia Karol Chodkiewicz. W międzyczasie zmieniliśmy szlak z niebieskiego na zielony chyba. Fajnie jest to wszystko oznaczone, jedziemy dalej. Dobrze widzieć, że tutaj w Żyrowej też chyba jakiś pałac jest w remoncie. Kapyć.
No to dojechaliśmy z przygodami, ale jesteśmy tutaj. Fajna taka, taki podjazd widokowy. Jedziemy jeszcze w górę. Do samej bazyliki nie będę wchodził, no bo jest niedziela. Widzieliście, była msza. Ale tutaj na dole jest jeszcze taka plenerowa kaplica. Ogólnie cały teren, dużo jest atrakcji, kaplic, mniejszych, większych. Tutaj kaplica Świętego Rafała. Droga krzyżowa dookoła, więc jak ktoś lubi takie klimaty, to może sobie pochodzić, pozwiedzać. A też dla mnie przynajmniej było co podjechać. Ja nie jestem jakimś góralem, więc przez chwileczkę miałem taką mocniejszą zadyszkę. No i co? I teraz zjazd do bazy. Uff, niestety susza jest taka, mimo ostatnich jakichś deszczy burz. To jest po prostu piaskownica w lasach w niektórych miejscach, więc pff, będziemy się kopać. Pętla domknięta, więc ja sobie skręcam już w swoją stronę. Już całą trasę przejechałem. E, mówiłem, że pierwszy raz jadę tą trasą. Dużą część e, tej trasy już zjechałem kilka razy, ale były takie fragmenty nowe dla mnie, z czego się bardzo cieszę, bo to zawsze urozmaicenie. E, bardzo fajna trasa. Dałem radę na swoich trzydziestopieńciomilimetrowych oponach. E, chociaż już sam zjazd z Góry Świętej Anny po takich trochę kamienistych e, ścieżkach musiałem mocno uważać. Też miałem trochę z tyłu głowy to, że już złapałem kapcie, jedną dętkę straciłem, jeszcze mam łatki, ale gdzieś tam musiałem e, uważać. Także super trasa. Pogoda wymagająca, właśnie się robi dwadzieścia dziewięć trzydzieści stopni. Ostatnie kilometry do domu.
I cóż, jeździcie i eksplorujcie własne tereny. Hej!